Królowa Śniegu. Dawno, dawno temu pewien czarodziej wyczarował magiczne lustro. W lustrze tym każda dobra, miła twarz stawała się zła i na odwrót. Lustro zamieniało nienawistne spojrzenie w spojrzenie pełne miłości. Pewnego dnia lustro się stłukło. Jeśli odłamek lustra wpadł komuś do oka, to ten ktoś stawał się zły, a jeśli odłamek trafił kogoś w serce, to stawało się ono twarde i zimne jak lód. W pewnym dużym mieście mieszkało dwoje dzieci, Karl i Gerda. Byli ze sobą tak zaprzyjaźnieni, że nawet pachnący groszek, który rósł w skrzynce na oknie Karla, sięgał przez wąską ulicę do małego krzaka róży na oknie Gerdy w domu naprzeciwko. Pewnego wieczoru, kiedy Karl śledził przez okno padający śnieg, nagle jeden z płatków zwolna zamienił się w piękną panią. Karl zdumiał się, usłyszawszy swe imię wypowiadane przez nią. Nie wiedział, bo i skąd miał wiedzieć, że to królowa śniegu. Tymczasem minęła zima i kiedy pewnego wiosennego popołudnia dzieci siedziały nad książką, chłopczyk nagle powiedział: serce mnie boli, o, i coś mi wpadło do oka. Nie martw się, obejrzawszy uważnie oko, pocieszyła go Gerda, nic nie widać. Lecz niestety do oka i serca chłopczyka dostały się odłamki stłuczonego magicznego lustra. Karl znalazł się natychmiast pod wpływem złych czarów. Jaka ty jesteś brzydka, burknął. Zerwał z krzaka na oknie Gerdy dwie róże i gdzieś pobiegł. Odtąd stał się bardzo złym chłopcem. Nikt nie mógł zrozumieć, skąd się wzięła ta nagła zmiana. Jedynie Gerda nadal go kochała, choć w zamian spotykały ją tylko przykrości i zniewagi. I znowu przyszła zima. Tym razem wcześniej niż zwykle, przynosząc ze sobą śniegi, jakich najstarsi ludzie nie pamiętali. Pewnego dnia Karl wyszedł na dwór bawić się na śniegu i od razu ujrzał tę samą piękną panią co kiedyś. Zbliżała się do niego otulona w białe futro. Zatrzymała się i poleciła, by przywiązał swe saneczki do jej sań zaprzężonych w białego konia. Ruszyli w drogę kłusem. Nagle wielkie sanie wzbiły się wysoko w powietrze poprzez chmury. Kurczowo trzymając się swoich saneczek, Karl nie śmiał się poruszyć, aby nie spaść w dół. Wreszcie po jakimś czasie znaleźli się na ogromnej białej równinie, usianej mnóstwem połyskujących, zamarzniętych jezior. Chodź tu do mnie, rzekła królowa śniegu, rozchylając miękkie białe futro, chodź i ogrzej mnie.
Nieznajoma pani przytuliła Karla i chłód przeszedł mu po plecach, gdy lodowate wargi dotknęły jego czoła. Królowa Śniegu jeszcze raz go pocałowała i po chwili chłopczyk zapomniał o Gerdzie i o całym swym dotychczasowym życiu. Zapadł w głęboki sen. Tymczasem zaniepokojona Gerda wszędzie szukała Karla, ale nikt nigdzie go nie widział. Wreszcie dotarła nad rzekę. Wielka rzeko, odezwała się, powiedz mi proszę, czy widziałaś Karla? A może go zabrałaś? Dam ci moje buty, jeśli mi powiesz. I wrzuciła buty do rzeki. Ale rzeka wyrzuciła je z powrotem na brzeg. Na brzegu stała stara łódka i Gerda wsiadła do niej. Unosząc się z prądem, znowu zaczęła błagać. Wielka rzeko, płyniesz tak cicho i wiesz wszystko o życiu ludzkim, zanieś mnie do Karla. O zmierzchu Gerda zatrzymała się na brzegu porośniętym różnymi kwiatami. Po krótkim odpoczynku dziewczynka ruszyła w stronę lasu i chociaż nie wiedziała, jak odnaleźć swego przyjaciela, jakiś tajemniczy wewnętrzny głos nakazywał jej, aby nie traciła otuchy. Wędrowała długo i daleko, w końcu zatrzymała się zmęczona i głodna. Po chwili spostrzegła, że z pobliskiej dziupli wyleciał kruk. Szukasz Karla? Odezwał się kruk. Ja wiem, gdzie on jest. Widziałem go w saniach Królowej Śniegu, kiedy pędziły przez niebo. Ale powiedz, gdzie jest królestwo? Prosiła Gerda. W Laponii, tam, gdzie wszystko jest lodowato zimne. O, ten renifer mógłby cię tam zabrać. Gerda podbiegła do wielkiego renifera, zarzuciła mu rączki na szyję i przytulając policzek do jego miękkiego pyska poprosiła. Proszę, pomóż mi znaleźć mego przyjaciela. Łagodne oczy zwierzęcia wyrażały zgodę. Wsiadła więc na jego grzbiet i długo razem podróżowali, aż wreszcie dotarli do zmarzłej tundry oświetlonej ogniście zorzą polarną. Karl, Karl, gdzie jesteś? Wołała Gerda tak głośno, jak tylko mogła. Kiedy wreszcie odnalazła swego małego przyjaciela, ten jej nie poznał. Gerda mocno objęła go za szyję, a jej łzy potoczyły się na pierś i serce chłopczyka. To właśnie sprawiło, że zły czar przestał działać. Karl obudził się z długiego snu, zobaczył Gerdy i sam zaczął płakać. Wtedy drugi, lodowaty odłamek lustra rozpuścił się. Dzieci nareszcie były znowu razem i na grzbiecie renifera wróciły do domu. Dwie rośliny w skrzynkach okiennych znów zakwitły i splotły się ze sobą na znak wieczystej przyjaźni. Zostań w domu, czytaj książki.